Euronews. Wiadomości.
Prezydent Donald Trump zapowiedział, że USA przejmie kontrolę nad Strefą Gazy po trwałym przesiedleniu Palestyńczyków poza terytorium.
Strażnik atomowy ONZ odwiedzi Moskwę w związku z obawami przed opadem nuklearnym.
Szwedzki premier Ulf Kristersson nazwał masową strzelaninę w szkole na obrzeżach miasta Örebro najgorszą w historii swojego kraju. Prezydent Donald Trump powiedział, że chce, aby Stany Zjednoczone przejęły kontrolę nad Strefą Gazy po trwałym przesiedleniu Palestyńczyków poza rozdarty wojną region. Prezydent dodał, że nie wyklucza rozmieszczenia wojsk amerykańskich na terytorium w celu wsparcia odbudowy Strefy Gazy.
The U.S. will take over the Gaza Strip, and we will do a job with it, too. We'll own it and be responsible for dismantling all of the dangerous unexploded bombs and other weapons on the site, level the site and get rid of the destroyed buildings, level it out, create an economic development that will supply unlimited numbers of jobs and housing for the people of the area.
Wypowiedź Trumpa miała miejsce, gdy powitał izraelskiego premiera Benjamina Netanyahu w Białym Domu. Netanyahu jest pierwszym zagranicznym przywódcą, który spotkał się z Trumpem w jego drugiej kadencji. Spotkanie dotyczyło warunków kruchego rozejmu między Izraelem a Hamasem oraz tymczasowego porozumienia na rzecz odbudowy Gazy, który Trump i jego doradcy uznali za niewykonalne. Z kolei Egipt, Jordania i inne państwa arabskie odrzuciły propozycję Trumpa, by przyjąć prawie 2,5 miliona przesiedlonych Palestyńczyków z tego terytorium. Mimo że skrajnie prawicowi członkowie rządu Netanyahu poparli wypowiedź Trumpa, izraelski premier zmaga się z presją, by wznowić wojnę z Hamasem. Tymczasem rodziny izraelskich zakładników w Strefie Gazy protestowały pod ambasadą USA w Tel Awiwie, wzywając Trumpa do zawarcia porozumienia w sprawie uwolnienia wszystkich pozostałych zakładników.
Other things.
Prezes ONZ-owskiego nadzoru atomowego powiedział, że zamierza odwiedzić Moskwę w najbliższych dniach, aby omówić uporczywe ataki Rosji na ukraińską infrastrukturę energetyczną, które jego zdaniem zagrażają bezpieczeństwu nuklearnemu.
We are very clear. I have from the very beginning of this war insisted and managed to keep a very open channel of communication with, of course, with Kiev and with Moscow. I've met President Putin several times, Minister Lavrov, and the CEO of Rosatom, people from the military.
Doszło do tego po tym, jak Grossi odwiedził we wtorek podstację elektryczną w Kijowie. Podczas wizyty pokazano mu szkody wyrządzone w kluczowych obiektach sieci energetycznej kraju przez rosyjskie ataki.
Grossi twierdzi, że uszkodzenia te stanowią zagrożenie dla bezpieczeństwa jądrowego, potencjalnie zakłócając kluczowe procedury chłodzenia w elektrowniach atomowych. Dodał, że było kilka okazji, w których byliśmy blisko, w odniesieniu do największej w Europie elektrowni jądrowej w Zaporożu, która znajduje się pod rosyjską okupacją. Zaporoże wielokrotnie znajdowało się w krzyżowym ogniu walk i chociaż jego 6 reaktorów zostało wyłączonych na wiele miesięcy, nadal potrzebuje zasilania i personelu do obsługi kluczowych systemów chłodzenia i innych funkcji bezpieczeństwa.
Szwedzki premier Ulf Kristersson nazwał masową strzelaninę w szkole najgorszą w historii swojego kraju. Przemawiając na wspólnej konferencji prasowej z ministrem sprawiedliwości Gunnarem Strömmerem, Kristersson powiedział, że nad Szwecją zapanowała ciemność.
Vi har idag sett ett brutalt dödligt våld mot helt oskyldiga människor. Det här är den värsta massskjutningen i svensk historia. Ännu saknas väldigt många svar. Och jag kan inte ge de svaren heller.
Strzelanina miała miejsce na obrzeżach miasta Örebro, które znajduje się około 200 kilometrów na zachód od Sztokholmu. Według doniesień strzelec otworzył ogień około godziny 12:30 czasu lokalnego, po tym jak wielu uczniów wyszło do domu po egzaminie państwowym. Szwedzka policja twierdzi, że zginęło około 10 osób, w tym zamachowiec, ale nie podała jeszcze ostatecznej liczby rannych.
Syryjska rodzina chce pociągnąć Frontex do odpowiedzialności za łamanie praw człowieka i nielegalne odsyłanie imigrantów. W 2016 roku Syryjczycy dotarli do Grecji, gdzie zarejestrowano ich wniosek o azyl. Jednak zaledwie 11 dni później Frontex i władze greckie przymusowo umieściły ich w samolocie do Turcji, bez rozpatrzenia wniosku o azyl lub wydania decyzji o powrocie. Teraz sprawa trafiła do Unijnego Trybunału Sprawiedliwości w Luksemburgu.
This case is important because it's the first case in which the court is going to answer the question whether Frontex can be held liable for fundamental rights violations at the EU external borders. And the court showed that it realizes the importance of the case by referring the case to the Grand Chamber. And this means that normally the court hears a case before a formation of 3 or 5 judges, but if it refers the case to the Grand Chamber, that means that 15 judges will hear the case. And it shows that the court acknowledges the importance of the question before it.
Sprawa ma znaczenie zarówno prawne, jak i społeczne, ponieważ potencjalnie może ustanowić kluczowy precedens prawny. Trybunał określi odpowiedzialność Frontexu za przestrzeganie praw człowieka przed, w trakcie i po zakończeniu operacji granicznych. Euronews skontaktował się z rzecznikiem Frontexu z prośbą o komentarz, ale ten nie chciał rozmawiać o szczegółach sprawy, argumentując, że jest ona nadal w toku. Rzecznik podkreślił, że odpowiedzialność spoczywa na państwach członkowskich. Frontex wymaga od państw członkowskich wyraźnego potwierdzenia, że osoby, w odniesieniu do których wnioskuje się o wsparcie agencji, otrzymały indywidualne, wykonalne decyzje nakazujące powrót. Decyzja Trybunału Sprawiedliwości w Luksemburgu spodziewana jest pod koniec roku.
Stowarzyszenie Ochrony Konsumentów z Serbii wezwało ludzi do bojkotu 5 głównych sieci handlowych. Powodem szybko rosnące ceny za niektóre produkty. Serbia jest kolejnym krajem, który przyłączył się do bojkotu. Trendu, który rozpoczął się w Chorwacji i szybko przyjął się także w Czarnogórze, Macedonii Północnej oraz Bośni i Hercegowinie. W kilku krajach objętych akcją ruch w sklepach spadł o około połowę.
Pa ja ne znam da li je bojkot prodavnica, ja pošla onako.
Aha. A jel mislite da su visoke cene?
Mislim.
Za koje proizvode posebno?
Pa uglavnom gde idem po Maksijem za prehranu.
Morala sam da dođem do prodavnice. A inače, mislim, ne znam, nisam baš u političkim vodama.
Ok, jel mislite da su cene visoke u prodavnici?
Pa sve je poskupelo. To je činjenica.
Eksperci podkreślają, że sukces bojkotu zależy od kilku czynników: czasu trwania protestu, ilości zaangażowanych ludzi oraz nagłośnienia sprawy medialnie. Jeden z profesorów w rozmowie z Euronews zdradził, że bojkot w Serbii przynosi skutki i władze rozważają obniżenie cen.
Već neko vreme unazad stručnjaci apeluju da se analizira celokupan lanac i da se vidi gde je u tom lancu tačno dodat taj višak vrednosti, odnosno gde je došlo do porasta cene koja uzrokuje to da finalni potrošači očigledno znatno više plaćaju određene kategorije artikala kod nas nego što je to slučaj u nekim zapadnoevropskim zemljama.
To, czy dojdzie do obniżki cen, zależy od władz w poszczególnych krajach. Rząd może wprowadzić tzw. dotacje na podstawowe artykuły spożywcze, ułatwić wejście nowych sprzedawców na rynek i zmniejszyć zależność od importu poprzez zachęcanie do produkcji krajowej.
Proizvođači i trgovinski lanci, sada nije samo na trgovinskim lancima krivica, vide da prosto imaju tu moć da ovde diktiraju visoke cene i da su naši potrošači spremni da ih plate, dok na nekim drugim tržištima nisu spremni da ih plate i tamo moraju da idu sa nižim maržama i to i rade. Naravno, ukoliko se ovde pokaže da i ovde potrošači su spremni da kazne takvo ponašanje, onda će i oni promeniti to i spustiti cene.
Konsumenci w Chorwacji byli pierwszymi w regionie, którzy wzięli udział w bojkocie. Inicjatywa została zapoczątkowana przez chorwacką grupę praw konsumentów Halo Inspektor. Według doniesień medialnych bojkot w tym kraju spowodował spadek sprzedaży o 53% w porównaniu z poprzednim tygodniem. Doradca Halo Inspektor powiedział, że ma nadzieję, że bojkot wyśle jasny sygnał także do innych państw i doprowadzi do stworzenia jednego mechanizmu regulującego rynek. Grecka wyspa Santorini od kilku dni doświadcza niepokojąco dużej liczby niewielkich trzęsień ziemi. Jak podają lokalne media, w ciągu ostatnich dni wystąpiło ponad 550 wstrząsów, z czego najsilniejsze miało 5 stopni w skali Richtera. Sejsmolodzy podają, że wstrząsy mają charakter tektoniczny i nie są związane z aktywnością wulkaniczną w regionie. Jednak ich wzmożona aktywność oraz siła wzbudzają niepokój.
Δεν έχω ξανανιώσει τόσο έντονο το σεισμό και τόσο σύντομα, κάθε 10 λεπτά, κάθε 20 λεπτά δεν το έχω ξαναδεί. Πρώτη φορά.
Przewodniczący Organizacji Ochrony przed Trzęsieniami Ziemi uspokaja i podkreśla, że siła wstrząsów będzie maleć. Aby lepiej monitorować zjawisko, międzynarodowy zespół badaczy zainstalował 4 przenośne sejsmografy na szczycie jednego z wulkanów obok podmorskiego uskoku Anduros. Lokalne władze pozostają w gotowości. Ze względów bezpieczeństwa szkoły są wciąż zamknięte. W Ministerstwie Ochrony Ludności odbyło się spotkanie kryzysowe. Mieszkańcy w obawie przed silnym trzęsieniem ziemi zaczęli masowo uciekać z wyspy. W ostatnich dniach wyjechało około 6 tysięcy osób. Z uwagi na rosnącą liczbę mieszkańców chcących opuścić wyspę, greckie linie lotnicze zorganizowały dodatkowe rejsy na trasie Santorini-Ateny i zapewniają, że będą organizować kolejne w razie potrzeby.